Witaj w wyzwaniu Czytamy pozytywną dyscyplinę w klasie. Dzisiaj mówimy o trzecim rozdziale. Trzeci rozdział zatytułowany Style przywództwa. I tak naprawdę to, o czym będę chciała się z Wami podzielić, to style przywództwa, czyli jakim przywódcą jestem, jakim jestem liderem dla mojej klasy, co robi lider pozytywno-dyscyplinowy, jakie są takie główne punkty, ale nie jedyne, oraz jak zadbać o to, żeby zmianę, którą chcę wdrożyć, którą zdecydowałam się wdrożyć, żeby ona została wdrożona z sukcesem, żeby nie upaść gdzieś po drodze, żeby się nie potknąć, żeby nie zawrócić z drogi. Ja się nazywam Dorota Jakubowska-Kurzec i jestem trenerką biznesu, jestem też edukatorką pozytywnej dyscypliny dla rodziców, dla nauczycieli szkolnych i przedszkolnych oraz mamą dwóch nastolatków. Uczęszczają oni do szkoły, córka do podstawowej, syn do liceum. A mówię to dlatego, że potem będę odwoływała się do tego, jak funkcjonują nauczyciele w tych szkołach. Moją karierę zaczynałam, słuchajcie, jako nauczyciel języka angielskiego. Potem trochę porzuciłam szkołę, poszłam do biznesu, ale wróciłam do korzeni, bo od 13 lat pracuję z ludźmi, uczę, prowadzę warsztaty, prowadzę szkolenia i to mi sprawia niezwykłą frajdę i zakładam, że to jest ten powód, dla którego i Wy zostajecie w swojej branży, dla której Wy jesteście nauczycielami, bo to jest frajda pomagać ludziom, wiecie, rozwijać się, poszukiwać nowych sposobów, nowych pomysłów. Zacznę od stylów przywództwa. Mamy cztery takie style przywództwa, które spokojnie można by przełożyć na style, bo one fajnie funkcjonują w szkole, ale też można je spokojnie przełożyć na życie domowe. Więc zacznę od lidera szefa. Lider szef mówi tak, albo będzie po mojemu, albo będziesz miał kłopoty. Albo będziecie się ustawiać w rzędzie, w parach pod ścianami, albo będzie kara. To tak bardzo w skrócie. Po drugiej stronie kontinuum mamy lidera dywan. <laughs> Nie wiem, czy to nawet po polsku jest. Lidera dywana? <laughs> Nieważne. Lider dywan to jest ktoś, kto mówi, słuchajcie, obojętne jak mi jest niewygodnie, ważne, żeby Wam było komfortowo. Zróbmy tak, żebyście Wy byli zadowoleni, bez względu na to, czy zrobimy podstawę programową, czy nie zrobimy podstawy programowej. Komfort Wasz jest dla mnie najważniejszy. Co sprawia, że jak nie ma granic, to i nie ma granic, granice nie dają poczucia bezpieczeństwa, w związku z tym trochę się to wszystko rozłazi. I trzeci styl przywództwa to jest duch. Duch, czyli nieobecny, w zasadzie taki, który potrzebuje przetrwać przez lekcję. Lider, który potrzebuje zwiać jak najszybciej się da, żeby się nie angażować emocjonalnie, żeby niezbędne minimum energetyczne wydatkować i zniknąć, jak duch.
I te trzy style opierają się głównie na systemie kar i nagród. Szef częściej będzie karał, dywan częściej będzie nagradzał albo przekupywał, że jak zrobisz to, to dostaniesz taką nagrodę, a to dostaniesz buźkę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast duch nie korzysta z niczego, bo jemu na niczym specjalnie nie zależy. No i mamy czwarty styl, styl pozytywno-dyscyplinowy, który zakłada, że jedna i druga strona ma swoje racje, jedna i druga strona ma swoje prawa i swoje potrzeby. I teraz ważne jest, żeby to jakoś pożenić. Moją rolą jako nauczyciela jest nauczać, ale nie nauczę bez relacji. Już w pierwszym rozdziale Monika mówiła o tym, że relacja jest bardzo ważna, tak samo prawie ważna jak ta merytoryczna część, czyli to nauczanie. I słuchajcie, co robi taki nauczyciel pozytywno-dyscyplinowy, taki lider pozytywno-dyscyplinowy? Pierwsza rzecz, którą zakłada, i dla niektórych to jest oczywiste, dla niektórych nie do końca, że błędy są okazją do nauki. To znaczy, że jak ktoś popełnił błąd, to nie znaczy, że jest głupi, beznadziejny i w ogóle trzeba go wydalić, tylko że zbłądził i trzeba poszukać sposobów na to, żeby więcej już nie błądził. I podam wam taki przykład ze szkoły, z jednej ze szkół. Myślę, że widzieliście, bo to chodziło po internecie. Nauczycielka, dyrektorka wystosowała pismo do uczniów, porozklejała je po szkole, w którym był mniej więcej taki tekst. Pani Ewie w zeszły piątek zginął telefon i został odnaleziony w toalecie, w wodzie. Został zniszczony i pani Ewie bardzo było z tego powodu przykro, ponieważ był to dość wartościowy przedmiot i ważny dla niej. Po waszych reakcjach widzę, że rozumiecie, że to nie było właściwe zachowanie, choć pani Ewa przez chwilę myślała, że to było działanie wymierzone przeciwko niej. Zapraszam w takim razie osobę, która popełniła to działanie. Zapraszam do przyznania się. Nie obiecuję, że będzie miło, bo samo przyznanie się już jest wyjściem ze strefy komfortu, więc z założenia nie jest to miłe. Jednocześnie obiecuję, że nie będzie publicznego linczu i nie będzie wydalenia ze szkoły. To, na czym mi zależy, to żeby marnotrawne dziecko wróciło i powiedziało, co się wydarzyło i żebyśmy wspólnie poszukali jakiegoś rozwiązania i zadośćuczynienia pani Ewie. No i jak się domyślacie, uczeń się zgłosił. Uczeń się zgłosił, wymyślili, w jaki sposób mogą zrekompensować pani Ewie tą stratę i temat został zamknięty. Dyrektorka jak obiecała, tak zrobiła, czyli nie było wydalenia ze szkoły, nie było publicznego linczu. Nie wiadomo było, kto to zrobił, winowajca wiedział, że on to zrobił i tyle wystarczy.
Kolejną rzeczą jest stosowanie zachęt zamiast pochwał i nagród. Czyli ja zachęcam, to znaczy, że buduję odwagę w tej osobie, w moim uczniu, do pokonywania kolejnych barier. Czyli na przykład, jeżeli mam dwójkowego ucznia, który poszedł, jakby przyłożył się i dostał trójkę, nie dostał jeszcze czwórki, ale już dostał trójkę, to znaczy, że coś więcej zrobił, to ja doceniam i mówię: stary, widzę, że idziesz w dobrym kierunku. Widzę, że się przyłożyłeś. Czyli system zachęt i doceniania zamiast karania i zamiast pustych pochwał typu mądra dziewczynka, mądry chłopiec. Słuchajcie, Ken Blanchard, guru zarządzania, powiedział: przyłapuj ludzi na dobrych rzeczach. Ludzie lepiej reagują na to, jeśli są doceniani, niż jak są karani, ale to nie mogą być puste pochwały, tylko szczere docenienie. Doceniamy za wysiłki, za postępy, za właściwe zachowanie. Mówimy tak, to jest super, że w tą stronę idziesz, zobacz, uczysz się takiej kompetencji na przykład. Kolejną rzeczą, którą robi pozytywno-dyscyplinowy nauczyciel, to są spotkania w trójkach. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli są dni otwarte, a rzecz dotyczy ucznia, to ten uczeń jest obecny na spotkaniu. Czyli na przykład ja, jako rodzic, nauczyciel od matematyki i moja córka, ponieważ omawiamy tematy, które są z nią związane, więc dlaczego miałaby być wykluczona z tego spotkania? I to się dzieje u mojej córki w szkole podstawowej, ale też dzieje się u mojego syna w liceum. Jestem tym absolutnie zachwycona, bo uważam, że to jest właściwy sposób, bo dzieci się wtedy uczą dużo różnych kompetencji. No i słuchajcie, to są takie najważniejsze rzeczy, których świadomość ma nauczyciel pozytywno-dyscyplinowy. Jak będziecie czytać czy słuchać tych wyzwań, to na pewno znajdziecie jeszcze wiele takich punkcików, wiele kompetencji, które sprawiają, że jesteśmy właśnie tym stanowczym i uprzejmym jednocześnie, czyli życzliwym dla człowieka i stanowczym dla sytuacji. A ja chcę, żebyście teraz się zastanowili, to gdzie ja jestem, co mam, czego nie mam, jakie kompetencje, czy jakie podejście już mam i warto je pielęgnować, bo to jest dobre, właściwe podejście, a co jeszcze potrzebuję dołożyć albo co potrzebuję wykasować z mojego repertuaru, żeby było bardziej, żebym był najlepszą wersją siebie, żebym była najlepszą wersją siebie. No i dobra, słuchajcie, jak już postanowicie, będziecie wiedzieli co i jak, no to przychodzi taki moment, kiedy te zmiany się wdraża. I są dwie rzeczy, o których chcę powiedzieć, jeśli chodzi o zmianę. Pierwsza dotyczy mnie i rozwoju moich umiejętności, a druga dotyczy otoczenia.
Ale też mnie. I teraz słuchajcie, jak posłużę się taką metaforą prowadzenia samochodu, uczenia się jeżdżenia samochodem, bo myślę, że ona jest dosyć taka obrazowa. Jak zaczynamy jeździć, jak podejmiemy decyzję, że chcemy jeździć samochodem, to nawet nie wiemy, czego nie wiemy. Tak? Bo wcześniej się tym nie interesowaliśmy. Żyjemy w tak zwanej nieświadomej niekompetencji. W momencie, kiedy idziemy na kurs, nagle odkrywamy, że tam jest tyle tych pedałów, przełączników, tutaj lusterka, w lusterka się trzeba patrzeć, czyli wiemy, ile rzeczy nie wiemy. Ta koordynacja ręka-noga przy przerzucaniu biegów i przełączaniu pedałów sprzęgła. Jesteśmy na etapie świadomej niekompetencji. Wiemy, ile nie wiemy. Jednak po jakimś czasie nabywamy pewnych odruchów, ale to jeszcze nie są odruchy, to jeszcze ciągle jest świadoma kompetencja, czyli ja jak zbliżam się do skrzyżowania, to wiem i robię to świadomie, redukuję biegi, zdejmuję nogę z gazu, włączam kierunkowskaz, jeśli trzeba i tak dalej, i tak dalej. Czyli świadomie korzystam z tych kompetencji, które mi są potrzebne w danym momencie. Natomiast potem w miarę upływu czasu, w miarę funkcjonowania, jakby jeżdżenia tym samochodem, czy funkcjonowania w klasie, wpadamy w tak zwaną nieświadomą kompetencję, czyli my nawet nie wiemy w tym samochodzie, która noga jest do którego pedału. Robimy to instynktownie, robimy to nawykowo i do tego Was zachęcam, żeby się nie zniechęcać, żeby dawać sobie czas i żeby mieć świadomość tego, że przez te cztery fazy przechodzimy, tak? Nieświadoma niekompetencja, świadoma niekompetencja, świadoma kompetencja i nieświadoma kompetencja. I to jest jedna rzecz. Warto, żebyśmy mieli gdzieś to z tyłu głowy. A druga rzecz jest to, jak reaguje nasze otoczenie. I jak my reagujemy, to jest inna sprawa, kiedy zmiana przychodzi do nas z zewnątrz, ale jak reagują na przykład nasi uczniowie, kiedy zmiana przychodzi ode mnie. I znowu posłużę się, słuchajcie, przykładem, tym razem przykładem COVID-u. Jak to było na początku? Na początku, jak były pierwsze pogłoski o tym, że idzie wirus, on był tak daleko, w Chinach. Jakby stwierdziliśmy, że to nie, to nas nie dotyczy. To i SARS już go gadali, i o ptasiej grypie. Nic się nie wydarzy. Generalnie jesteśmy w fazie zaprzeczania. Potem przychodzi, ten wirus podchodzi pod bramę, pod mury naszej osady i zaczyna się opór. Kurczę, dlaczego ten wirus tutaj jest, dlaczego ja muszę siedzieć w domu? Mało tego, przychodzi informacja, będziecie nauczać zdalnie. I jest takie, dla niektórych osób oczywiście to będzie takie wow, super, coś nowego będzie. I szybciutko znajdują sobie pozytywy, nie trzeba będzie chodzić i tak dalej, bla.
Ale dla wielu osób to pierwszą reakcją jest opór. Ale bez sensu, ale po co, ale jak? To wynika z lęku, z niepewności, z obaw, które mamy, z tego, że nie wiemy, jak to będzie, że jeszcze nie byliśmy w takiej sytuacji. I to jest naturalna faza, czyli druga faza zmiany, opór. Dopiero po jakimś czasie zaczynamy eksperymentować. Jak już dociera do nas, że ta zmiana będzie, że nie będzie inaczej, to dopiero zaczynamy eksperymentować, poszukiwać dla siebie korzyści. Czyli zastanawiam się, dobra, no to okej, to będę prowadzić te lekcje, no dobra, to będę korzystała z takiego i takiego programu. I czasem będzie tak, że będzie szło, czasem będzie nas wywalało z tego programu, coś nam pójdzie dobrze, coś nam pójdzie źle. I to jest naturalny proces eksperymentowania, trzecia faza. Wy się musicie nauczyć nowych rzeczy i uczeń też się musi nauczyć nowych rzeczy. A dopiero potem następuje czwarta faza zmiany, czyli akceptacja. Śmigam, nawet rozwijam, nawet szukam jakichś nowych kanałów dotarcia do uczniów. Jestem już w tej zmianie zagnieżdżona i jestem w tej zmianie rozgoszczona. I ją rozumiem. I wiem, że inaczej nie będzie. I szukam, i widzę dużo pozytywów nowej zmiany. Oczywiście widzę też ciemne strony i wiem, jak je zminimalizować. I zobaczcie, teraz mamy cztery fazy zmiany, czyli fazę zaprzeczania, oporu, eksperymentowania i akceptacji. A teraz przełóżmy to na naszych uczniów i na to, jak będziemy chcieli wdrażać nowe kompetencje związane z przywództwem pozytywno-dyscyplinowym. Kompetencje, które znajdziecie tutaj, całą masę i całą masę inspiracji. I jak się możecie przygotować na to, że będziecie się uczyć nowych kompetencji, będziecie przechodzić przez to kontinuum zmiany. Jak możecie się przygotować na te cztery fazy zmiany, w których będą różne dziwne reakcje, trudne, łatwiejsze, trudniejsze. I jak się nimi zaopiekujecie, jak się zabezpieczycie też przed takim mega oporem, albo jak go rozpuścicie. Bo z oporem najlepiej się pracuje, słuchajcie, to tak już powiem Wam off the record, empatią, wysłuchaniem, okazaniem zrozumienia, czyli to, o czym mówimy w pozytywnej dyscyplinie, i potem pójście dalej, czyli tą stanowczością, uprzejmością, życzliwością, zrozumieniem z jednej strony i stanowczością, czyli dążeniem do tego, na co się umówiliśmy albo co jest nieuniknione z drugiej strony. I powoli, moi drodzy, dobijamy do brzegu i chcę Was zostawić z taką refleksją, z pytaniami, na które zapraszam, żebyście sobie poszukali odpowiedzi. Który styl przywództwa jest mi najbliższy? Jakie są plusy i minusy każdego z tych stylów, tego stylu, który jest mi najbliższy? Dokąd chcę iść? Jaki mam cel? Gdzie chcę zawędrować? I potem, jak tam dojdę? Krok po kroku, małą łyżeczką, Jedna umiejętność po drugiej umiejętności, nie wszystko naraz. I też chciałabym Was zaprosić do tego, żebyście pomyśleli, kto Was może wesprzeć we wdrażaniu tej zmiany. Bo jest jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, która jest bardzo pomocna w zmianie, to to, żeby mieć jakieś wsparcie. Albo wsparcie kolegów, koleżanek, którzy też są zafascynowani pozytywną dyscypliną i oni są w szkole na miejscu, albo gdzieś taka grupa wsparcia wirtualna, albo wsparcie mentora, albo jedno i drugie, tak? Wsparcie grupy i wsparcie mentora, bo czasem jest tak, że stoimy przed ścianą i naprawdę nie wiemy, co mamy z nią zrobić. I nasi koledzy też stoją przed ścianą i mówią, nie no, drabiną próbowaliśmy, ale się nie dało, tak? Rozbić tej ściany też się nie dało. A spotykacie się z mentorem, z kimś, kto ma większe doświadczenie w wdrażaniu, w rozumieniu tej pozytywnej dyscypliny, bo ona nie jest taka oczywista na początku w niektórych przypadkach i w niektórych aspektach, a ten ktoś, mentor, powie Wam, słuchaj, a spróbuj obejść tę ścianę. Co by było, gdyby się obeszło, bo widzę, że ona jest jeszcze 4 metry w jedną i 4 metry w drugą, a potem już jej nie ma. I czasem taka osoba z zewnątrz, ten mentor, widzi więcej, ponieważ nie jest emocjonalnie związany z tą sytuacją i nie jest emocjonalnie, ja to przepraszam, nazwę to emocjonalnie umoczony w tej sytuacji. W związku z tym łatwiej spojrzeć szerzej, spojrzeć mniej przez pryzmat emocji i uczuć. I taka osoba też jest potrzebna. To może być edukator pozytywnej dyscypliny, to może być mega bardzo doświadczony we wdrażaniu pozytywnej dyscypliny, jakiś nauczyciel, kolega, na pewno ktoś, kto ma więcej wiedzy, bo mentoring zakłada, że idziemy do takiej osoby, która ma dużo większą wiedzę. No i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, dokształcanie się, czytanie. Ja tak szczerze powiedziawszy, to załapałam taką istotę pozytywnej dyscypliny dopiero po roku. Zachwyciłam się oczywiście kursem. Kurs był fajny, kolorowy, taki wow, było dużo momentów takiego olśnienia, ale potem przyszła szara rzeczywistość i tak to nie działa, tamto nie działa, ja tego nie rozumiem, dlaczego nie działa to narzędzie, które trenowałam, a to tak naprawdę chodzi o zmianę nastawienia i zmianę myślenia. I to wymaga czasu, i to wymaga pogłębiania wiedzy, dłubania, kopania, czytania, wiecie, aż wszystkie litery się wytrą w naszej książce, przegadywania. I do tego Was bardzo serdecznie zapraszam. Zapraszam Was do tego, żebyście uczestniczyli w tym wyzwaniu i też zachęcam do brania udziału w warsztatach offline, online. I zostawiam Was z taką nadzieją, że będziecie tam, gdzie chcecie być i będziecie najlepszą wersją siebie. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia.